Panie starosto, jak będzie wyglądała sytuacja budżetowa powiatu w nowym roku, jeżeli byście chcieli tak naprawdę sfinansować wszystkie założenia rządu dotyczące nauczycieli?
Na dzisiaj projekt, który stworzyliśmy budżetu, zakłada, że co najmniej 6 milionów złotych dopłacimy z własnego budżetu. Do tej pory tyle jeszcze nie dopłacaliśmy. Były momenty, w których rzeczywiście trzeba było dołożyć więcej, ale nigdy nie przekraczaliśmy 5 milionów, aczkolwiek jeszcze nie wiem, jak się zamknie rok ostatecznie 2019, bo tutaj też tą magiczną kwotę 5 milionów już przekroczyliśmy i konsekwencje dopiero są w trakcie właściwie wyliczania. Natomiast w projekcie budżetu na 2020 rok już założyliśmy, że to będzie 6 milionów dopłaty, a jakby będzie wyglądało to ostatecznie, to również czas pokaże, ponieważ z każdym nowym rokiem nowe nabory, które są, to one przenoszą konsekwencje dopiero we wrześniu i później. W związku z tym no, trudno jest tak do końca wyrokować. Dla nas to ogromne pieniądze, biorąc pod uwagę, że całościowy budżet, czyli dotacje plus nasz wkład własny, na przykład na obszar drogowy, to 20 milionów złotych, to tutaj 6 angażujemy, które po prostu mogłyby być przeznaczone na zupełnie inne cele, a tu musimy je wydatkować właśnie na realizację tego, co rząd obiecał, a na co pieniędzy nie dał. Jestem członkiem Zarządu Powiatów Polskich i na ostatnim posiedzeniu podjęliśmy taką gremialną uchwałę o powołaniu specjalnego zespołu do tego, aby właśnie tę problematykę dopłaty do oświaty spróbować zniwelować do maksymalnie możliwego poziomu, ponieważ w naszym przypadku to jest tylko 6 milionów, ale są powiaty, w których ta dopłata to jest 20 milionów, 30 milionów złotych, a często te liczby bezwzględne przeradzają się na przykład 30 czy 40% całego budżetu poświęconego oświacie. To są ogromne koszty i tamte powiaty mają dzisiaj już ogromny problem. W zasadzie nie mają żadnej nadwyżki, nie są w stanie nic inwestować, a ich rola to redystrybucja środków. Więc ten obszar oświaty jest totalnie nieskoordynowany, pieniądze nie idą za tym w żaden sposób. Zresztą biorąc pod uwagę nawet to, co otrzymaliśmy jako powiat na te tak zwane podwyżki od 1 września, no to one starczyły na mniej więcej 60% kosztów, jakie ponieśliśmy ogółem. Czyli na każdego nauczyciela, średnio biorąc pod uwagę jakieś tam 450-500 zł podwyżki, która została wyliczona, to tylko 60% zostało pokryte przez pieniądze, które do nas trafiły z Ministerstwa Edukacji, natomiast pozostałe pieniądze to jest wkład własny powiatu, więc jest to niesprawiedliwe i w żaden sposób to się nie ma do tego, jak jest to przedstawione medialnie.
Panie starosto, bo te 6 milionów, które są w założeniu na przyszłoroczny budżet, to są tylko i wyłącznie pieniądze, które zostaną przeznaczone na wypłatę dla nauczycieli, prawda? To nie są pieniądze, które będziecie inwestować w szkoły na przykład.
Dokładnie tak. Na następny rok, poza jakimiś tam Powiedzmy bieżącymi działaniami, wymianą poszczególnych jakichś tam urządzeń czy sprzętu, ale to są groszowe sprawy w porównaniu do wynagrodzeń, nie mamy w planach inwestycji żadnych. Czyli tylko i wyłącznie bieżące funkcjonowanie, a bieżące funkcjonowanie to 95% to wynagrodzenia, to ta dopłata do tego służy.
A ile szkół jest na terenie powiatu, którymi powiat się opiekuje?
My wprost prowadzimy trzy zespoły szkół. Jest to zespół szkół w Wyszogrodzie, w Gąbinie i w Górach. No, jest już to Płock, ale szkoła podlega pod powiat. Więc tak to wygląda i tu trzeba zaznaczyć też, że te szkoły cały czas mają progres, jeśli chodzi o ilość uczniów. Czyli pomimo tego, że zwiększamy ilość uczniów, za nimi też zwiększa się ta subwencja, to tak czy inaczej koszty funkcjonowania wzrastają o wiele szybciej i ta subwencja, która jest, to i tak nie wystarcza na to, żeby pokryć właśnie te zobowiązania bieżące. Czyli pomimo różnego rodzaju starań, jakie podejmujemy, pomimo promocji działalności szkół i osiągania efektów przez te szkoły w postaci kolejnych uczniów, to nawet tym nie jesteśmy w stanie nadgonić proporcjonalnie kosztów, jakie ponosimy, a szczególnie kosztów personalnych.